Co by nie mówić o krajowych parlamentarzystach, czasem przegłosują coś mądrego, na przykład ustawę o pożytku publicznym i wolontariacie. Dzięki niej pod hasłem inicjatywy lokalnej udało się wyzwolić społeczną energię i spożytkować ją do konkretnych działań. W Legionowie zyskali na tym między innymi mieszkańcy osiedla Batory. Od soboty mają do dyspozycji nowe, wielofunkcyjne boisko.
Ja jestem zaskoczony, <laughs> że taki duży temat został zrealizowany. Natomiast problem tylko w tym, czy będą z tego korzystać. Czy na tyle jest duże zapotrzebowanie na tym niewielkim w sumie osiedlu, żeby zagospodarować to boisko.
Szef Miejskiego Zespołu Inicjatyw Lokalnych jest o to spokojny.
Jak każda tego typu rzecz na terenie osiedla odbiera, odbierana jest z bardzo dużym zainteresowaniem. Zawsze to jest poprawa warunków, tak dla młodzieży, tak dla dzieci, jeżeli to są boiska czy też place zabaw i na pewno uporządkowanie terenu. Także jest to bardzo cenna i ważna inicjatywa.
Zaraz po tym, jak oficjalnie chwycili za nożyczki, wystartowała pachnąca atrakcjami impreza. Nowe boisko doczekało się zaś pierwszego oficjalnego testu. Do walki o punkty stanęli samorządowcy oraz jego przyszli i główni użytkownicy, mieszkańcy osiedla.
Chciałem wszystkich bardzo serdecznie przywitać. My reprezentujemy Legionowo, miasto nad Warszawą, w którym mieszkają cudowni, wspaniali ludzie. Tutaj mamy już młode wsparcie. Jak nie damy rady i nas karetka wywiezie, to tutaj są młodzi zawodnicy, którzy nas na pewno zastąpią.
W pojedynku siatkarskim górę wzięła gospodarska gościnność. Dzięki niej reprezentanci samorządu zwyciężyli dwa do zera. Spółdzielcy za sprawą inicjatywy lokalnej i tak przecież są wygrani. Na kosztującą pięćdziesiąt jeden tysięcy złotych realizację ich wniosku ratusz wyłożył blisko połowę. Zasadę, że może on inwestować tylko w swoje tereny, dało się obejść.
Miasto znalazło formułę tej inicjatywy lokalnej. My podpisujemy umowę nieodpłatnego przekazania miastu tego kawałka gruntu do dyspozycji wszystkich mieszkańców. No przecież nasi mieszkańcy też są mieszkańcami miasta, więc nam to nie robi żadnej, żadnej różnicy. A otwiera furtkę na taki montaż finansowy i zbieranie pieniędzy zarówno z budżetu miejskiego, jak i z budżetu spółdzielni.
Ze względu na trwającą właśnie ofensywę ociepleniową pokrycie ponad połowy kosztów budowy boiska proste nie było, ale zdaniem Szymona Rosiaka to dobrze wydane pieniądze. Inna sprawa, że podobnych działań przydałoby się na osiedlach więcej.
I zauważyłem, że w rejonie ulic Sowińskiego, Ogrodowa oraz przy tak zwanym bloku kolejowym są bardzo duże tereny, dosyć mocno zaniedbane, wymagające większych nakładów. Wydaje mi się, że należałoby tam zmobilizować mieszkańców po to, żeby powstały jakieś komitety. Ja ze swojej strony obiecuję pomoc.
W myśl miejsko-spółdzielczej umowy z obiektu na osiedlu Batory może korzystać każdy mieszkaniec Legionowa. To kolejny dowód na to, że wykazanie się lokalną inicjatywą bywa naprawdę opłacalne. Dla wszystkich. Po bardzo ciepłym i słonecznym wrześniu październik przywitał nas już prawdziwie jesiennie. Nic więc dziwnego, że w osiedlowych administracjach szykują się już na nieuchronną niestety zmianę pogody.
Musimy zaopatrzyć naszych gospodarzy oczywiście w odpowiedni sprzęt do odśnieżania, w odpowiednie grabie do grabienia liści. No, sami teraz widzimy, że parę dni się chłodniejszych zrobiło, więc tych liści już jest sporo,
Trzeba już się więc wziąć za ich grabienie. Równolegle z jesiennymi porządkami w administracji osiedla Jagiellońska zaczynają się już także przygotowania do nadchodzącej zimy. Szykowany jest już piasek, sól oraz narzędzia do skuwania lodu z chodników i osiedlowych ulic. Na zimę są już także przygotowywane administracyjne awanty i całe oprzyrządowanie do nich.
bo będą używane i pługi, i szczotki. No niestety musimy już zacząć myśleć o tym w tej chwili.
Tak, żeby potem nikt nie mógł powiedzieć, że zima zaskoczyła administrację.
Chcielibyśmy, żeby ta zima była łagodna. Natomiast jeżeli chodzi o dzieci, jeżeli chodzi o sam nastrój świąt, no to wiadomo, każdy by chciał, żeby troszeczkę tego śniegu było. No miejmy nadzieję, że będzie troszeczkę tej zimy, ale nie aż tak, żeby nam wszystkim tutaj mogła dokuczyć.
A przede wszystkim naszym portfelom, bo przecież wiadomo, że sroga zima to i większe koszty ogrzewania i większe środki przeznaczane na odśnieżanie. Wszyscy więc liczą na to, że pogoda będzie łaskawa.